Cześć wszystkim, ja jestem ajlonka. Jeżeli zastanawialiście się, co obejrzeć jesienią, to bardzo dobrze trafiliście. Mam dla Was sześć różnych poleceń filmów idealnych na jesienny wieczór, pod koc i na odprężenie się, ale też takich filmów, które trzymają nieustannie w emocjach. Mam nadzieję, że pośród tych poleceń znajdziecie coś, czego jeszcze nie oglądaliście i że Wam się to spodoba, a Wy w komentarzach możecie napisać, jakie filmy i seriale najbardziej lubicie oglądać jesienią. I od razu też Was przepraszam za mniejszą liczbę recenzji filmowych, kinowych w poprzednim miesiącu, ale byłam w rozjazdach, ale mamy nowy miesiąc, październik i mam nadzieję, że w tym miesiącu już będzie znacznie więcej recenzji i filmów. W każdym razie już bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. I pierwsze polecenie jest to film, który oglądałam w podróży i pamiętam, że ten film trzymał mnie w takich emocjach i po prostu w takim napięciu nieustannie, że musiałam co jakiś czas stopować i wyglądać sobie przez okno, bo musiałam sobie zrobić przerwę. Ale naprawdę bardzo mi się ten film podobał i każdemu polecam. I jest to film Kolekcjoner z Morganem Freemanem w roli głównej, który wciela się w detektywa Alexa Crossa i detektyw Alex Cross pewnego dnia dowiaduje się, że jego siostrzenica zostaje uznana za zaginioną w niewyjaśnionych okolicznościach i obiecuje jej matce, że ją odnajdzie. Alex Cross szybko również dowiaduje się, że zaginięcie jego siostrzenicy nie jest niepowiązane i odkrywa, że w tym miasteczku zginęło również siedem innych dziewcząt, a dwie kolejne zostały odnalezione martwe w lesie przywiązane do drzewa.
They are all extraordinary in some way.
Only two bodies have been found.
I detektyw Alex Cross będzie więc szukał porwacza mordercę, który sam siebie nazywa Casanową. Detektyw będzie starał się znaleźć również klucz, według którego morderca wnajduje i porywa swoje ofiary.
Casanova.
Casanova, a great lover.
A to, co jeszcze ciekawe, to to, że w śledztwie Crossowi będzie pomagać niedoszła ofiara porywacza. W każdym razie historia jest naprawdę bardzo wciągająca, mnie się film podobał, uważam, że gra aktorska też jest bardzo dobra i trzyma niesamowicie w napięciu. Ja polecam i według mnie Morgan Freeman idealnie pasuje do roli detektywa. A jak Wam się spodoba Morgan Freeman w roli detektywa Alexa Crossa i spodoba Wam się klimat w filmie Kolekcjonera, to polecam jeszcze obejrzeć film W sieci pająka z dwa tysiące pierwszego roku. Tam również mamy Morgana Freemana w roli detektywa Alexa Crossa i to jest w ogóle seria niezależnych od siebie filmów, właśnie takich historii z tym detektywem, który próbuje rozwiązać bardzo trudne zagadki, z którymi policja sobie nie radzi. I W sieci pająka jest o tym, jak córka senatora zostaje porwana i porywacz, można powiedzieć, że zaprasza do śledztwa detektywa Crossa i każe mu rozwiązać tą sprawę. W każdym razie zostawia mu różne poszlaki i kontaktuje się z nim, a porywacz w tym ma swoje, że tak powiem, cele. I uważam, że w sieci pająka są bardzo fajne zwroty akcji, większe niż w Kolekcjonerze, ale Kolekcjoner bardziej mi się podobał niż w sieci pająka, także ja polecam obejrzeć Kolekcjonera po prostu jako pierwszy w kolejności. W każdym razie W sieci pająka też polecam. I teraz kolejne dwa filmy, jakie polecam, to to są tak zwane cozy crimes, czyli kryminały, które są bardzo przyjemne, lekkie, idealne po ciężkim dniu i jak nie macie ochoty na, wiecie, jakieś Mega ciężkie psychologicznie filmy, no to właśnie to będą takie idealne. I pierwsze polecenie jest to film, który jest w klimacie kryminałów Agaty Christie, przepełniony brytyjskim humorem. Także jak takie lubicie klimaty, to to będzie idealne dla Was. I to jest film Patrz jak kręcą z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I historia opowiada o tym, jak w latach pięćdziesiątych w teatrze w Londynie podczas przygotowań do sztuki ginie w niewyjaśnionych okolicznościach jeden z kluczowych członków tego zespołu. I sprawą morderstwa zajmuje się zmęczony życiem oraz pracą inspektor Stoppard oraz młoda, pełna entuzjazmu i zapału świeża policjantka Stoker. I jak się domyślacie, ten duet na ekranie jest przezabawny. Mnie szczególnie spodobała się postać właśnie tej młodej policjantki granej przez Saoirse Ronan.
Staged, so to speak. Sorry, sir.
Ponadto mamy bardzo ładne kadry i właśnie ten brytyjski humor, który mnie akurat siada. Także jeżeli lubicie kryminały Agaty Christie, brytyjski humor, to to jest pozycja obowiązkowa i oglądajcie.
I'll kill you.
It's as good as a confession.
Let's not jump to conclusions, Constable.
Kolejne polecenie jest to film, który mnie absolutnie zachwycił i nie spodziewałam się, że ten film mi się aż tak spodoba. Jest to nowość. Film dostępny jest na Netflixie i myślę, że będzie należał do takiej mojej topki tego roku. Naprawdę, tak mi się ten film podobał. Pobrałam go sobie na podróż do samolotu i podróż mi tak ominęła, tak się wciągnęłam i parę razy się tak zaśmiałam w głos, że pasażerowie mi się zastanawiali, co ja tam oglądam takiego dobrego. I mówię tutaj o komedii kryminalnej Czwartkowy Klub Zbrodni na podstawie bestselleru książki. Książki niestety nie czytałam, ale może przeczytałam, przynajmniej film mnie do tego zachęcił. W domu spokojnej starości w Anglii seniorzy starają sobie znaleźć różne aktywności na zajęcie sobie czasu, jednak pewna czwórka emerytów znalazła sobie dosyć nietypową aktywność, ponieważ rozwiązuje stare, niewyjaśnione morderstwa i nazywa się Czwartkowym Klubem Zbrodni.
I'm sorry, how rude of me. We're the Thursday Murder Club.
I pewnego dnia, gdy dochodzi do zgonu w ich okolicy, okazuje się, że ich śledztwo nabiera tempa, a oni mają do czynienia już z aktualną sprawą policyjną i przestępstwem. I oczywiście Czwartkowy Klub Zbrodni nie jest częścią policji, więc też bardzo zabawne jest, gdy starają się na własną rękę czegoś dowiedzieć o zbrodni.
We've got a real case to solve, isn't it wonderful? Obviously, R I P and all that.
Ja bardzo polecam, bardzo przyjemny seans, świetna obsada i uważam, że bardzo dobra gra aktorska. Mnie się bardzo te dialogi podobały, humor mi bardzo podszedł, ale to właśnie, no to jest taka kwestia indywidualna, czy to jest wasze poczucie humoru, czy nie. Mnie się naprawdę bardzo podobało, uśmiałam się niesamowicie i na pewno ten film obejrzę nie raz. Teraz kolejne polecenia to są animacje i pierwsza z nich to jest ta animacja, do której wracam co jesień. Naprawdę uwielbiam ten film i jest to moja topka, jeżeli chodzi o filmy i must have na jesień. Ten film mnie zachwyca i pod kątem wizualnym i chciałabym, żeby więcej filmów w takim podobnym stylu powstawało, ale też mnie zachwyca pod kątem samej historii, to ile tam jest metafor i symboliki i ukrytych przesłań i to, że za każdym razem jak oglądam ponownie ten film, to zauważam zupełnie jakiś nowy szczegół albo coś, co wywraca mi tą historię w ogóle na jakiś inny poziom i z innej strony w ogóle patrzę na ten film.
I jest to Koralina i Tajemnicze Drzwi. Jest to horror połączony z baśnią i cała ta historia jest właśnie i taka magiczna, ale też połączona z takim niepokojem i nutą grozy, no po prostu uwielbiam. I jest to o dziewczynce, która przeprowadza się ze swoimi rodzicami do nowego, dużego domu, a z racji tego, że rodzice nie mają dla Koraliny zbyt dużo czasu, no to dziewczynka sama na własną rękę zwiedza dom i pewnego dnia odkrywa tajemnicze drzwi, przez które przechodzi do równoległego świata. I więcej Wam już nie zdradzam, ale historia jest naprawdę niesamowita. Koniecznie dajcie znać, czy oglądaliście Koralinę. I ja od dłuższego czasu zastanawiam się, czy nie nagrać recenzji tego filmu, tej animacji, właśnie z odczytywaniem tej całej symboliki, tego przesłania, tego jak mi się podobało. Także jeżeli chcecie taką recenzję, to dajcie znać w komentarzach. I kolejny film, który bardzo mi się kojarzy z jesienią i wobec którego żywię bardzo ciepłe uczucia, bo oglądałam go po kilka, kilkanaście razy, jak byłam młodsza. I jest to Hotel Transylwania i opowiada historię o tym, jak hrabia Dracula prowadzi bardzo duży hotel dla potworów. Wychowuje również samotnie swoją nastoletnią córkę Mavis i uczy Mavis od małego nienawiści oraz strachu do ludzi.
Ever since she was born, I've wanted to protect my little ghoul.
Zakazuje jej zbliżać się do jakichkolwiek ludzkich cywilizacji, ale z czasem właśnie jak Mavis dorasta, chce poznać swoich rówieśników, chce po prostu poznać świat i wyrwać się z tego hotelu, czego hrabia Dracula jej kategorycznie zakazuje.
Out and see the world.
Whoa, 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 honey, you're too young.
I'm a hundred and eighteen years old.
Don't give me
I pewnego dnia w hotelu zjawia się człowiek, którego hrabia Dracula tak nienawidzi, a Mavis łamie największy zakaz i nawiązuje relację z tym człowiekiem. I pamiętam, że najbardziej w Hotel Transylwania podobał mi się pomysł na fabułę, to jak piękna jest ta animacja oraz różnorodność tych wszystkich potworów, z której natury też wynikało bardzo dużo gagów sytuacyjnych. Uważam, że fajny film na jesienny wieczór. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o polecenia filmowe na jesień, ale planuję nagrać kolejne części. I mam nadzieję, że już kolejny film to będzie recenzja jakiegoś filmu kinowego, jakiejś premiery kinowej. Dajcie znać, na co się wybieracie do kina w najbliższym czasie i widzimy się w jakiejś recenzji. Cześć!